To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my, Tosia i Tymek. <laughs> Opiekujemy się zwierzątkami Kai.
Chodźcie!
Opiekunowie zwierzątek.
Cześć, Kaju! Wchodźcie, kochani!
Dzień dobry, cześć Tosiu!
Cześć! Miło was widzieć.
Cześć, Kaju!
O, cześć, ciebie również.
Tymek!
O, jakie słodkie!
Bunia i Bunia już są!
<laughs> O, cześć!
Idę! Cześć, Tymek!
Witajcie.
Kaja, jej mama, tata i brat wyjeżdżają na parę dni.
Dlatego przynieśli do nas świnki morskie Kai, żebyśmy się nimi w tym czasie zaopiekowali.
Tada!
Ale są słodziutkie.
Nazywają się Punia i Bunia.
Ta nazywa się Bunia.
O, wskakuj tu. Proszę bardzo, już.
A ta nazywa się Punia.
Włożymy Punię do środka. Gotowa? Proszę bardzo.
Wow!
Chcecie się pić?
No, Punia jest troszkę nerwowa.
Musimy już jechać.
O, tatusiu!
Ach, no dobrze. Dziękujemy, że zaopiekujecie się świnkami, dzieciaki.
Dawajcie im jedzenie i dużo przytulajcie.
Tak.
Będziemy.
Dobrze. Ich klatka jest w ogrodzie. Będzie im się tam dobrze spało, dobrze?
Będziemy o nie dbać i czyścić ich klatkę. Obiecujemy.
Pa, zwierzaczki, pa, Tosiu i Tymku.
Pa, Kaju!
Pa, Kaju!
Pa, Tymek. Cześć, Puniu i Buniu.
<laughs> No
O!
Pa, Puniu, pa, Buniu.
chodźmy. Pa, pa!
Cześć, udanego wyjazdu!
Pa, pa!
Dzięki, dzięki.
Bawcie się dobrze.
Spójrz, weszła do domku.
Mamusiu, czy możemy je teraz potrzymać?
Nie, jeszcze nie. Trochę później, jak już się zadomowią. Bo ten dom i wy to dla nich nowość, rozumiecie? Czas na obiad. Chodźcie umyć rączki. Niech się zadomowią.
No dobrze.
No dobrze.
Po obiedzie świnki już były trochę bardziej przyzwyczajone do naszego domu.
Mamusia pozwoliła nam je po raz pierwszy potrzymać.
Ja chyba chcę Bunię.
Proszę bardzo. Grzeczna dziewczynka, potrzymaj ją. O, tak.
Jesteś taka mięciutka, Buniu.
O!
O, trzymasz ją dobrze, Tosiu.
Spójrz na jej oczy.
Proszę, czy mogę potrzymać już Punię?
Tak, Tymku.
Mamusia mówi, że jak będziemy się ładnie opiekować Punią i Bunią w ten weekend...
To jak się przeprowadzimy, będziemy mogli mieć własne zwierzątko.
Proszę bardzo.
Przed naszym domem jest jakiś pan.
Gotowy? O, tak, prawie zapomniałam.
O czym?
Włóżmy z powrotem świnki, a ja wam to wyjaśnię.
Zawiesza jakiś znak, mamusiu.
Tak, został wysłany z agencji nieruchomości. Zawiesza znak, że nasz dom jest na sprzedaż.
Czemu?
Żeby ktoś, kto szuka domu, go zobaczył.
Dzień dobry! Tymek, pomachaj!
<laughs>
O, już sobie idzie. Do widzenia.
Pa! Drzwi klatki są otwarte!
O nie!
Gdzie się podziała Punia?
O.
Nie widzę nigdzie Buni.
Ech. Zgubiliśmy je.
Mamusiu, przepraszamy, nie opiekowaliśmy się nimi dobrze.
O, to ja powinnam była sprawdzić, czy klatka jest zamknięta. Chodźcie, poszukamy ich.
Dobrze.
Mogą być pod kanapą, zerknij tam.
Mamusiu, myślisz, że tu są?
Zobaczmy.
Puniu, Puniu! Puniu, Puniu! Gdzie jesteście? Puniu, Puniu!
O.
Puniu, Puniu!
Buniu, Puniu!
Mamusiu, nie wiem, gdzie są. Nie mogę ich znaleźć.
O nie, tutaj też ich nie ma.
Może są przy zabawkach.
Świetny pomysł. Ja sprawdzę przy butach w przedpokoju.
Dobrze. Szukaliśmy ich wszędzie, przez całe popołudnie.
Ale nie znaleźliśmy świnek morskich. U góry ich nie ma. Co my teraz zrobimy? Mamusiu, a co jeśli nigdy nie znajdziemy Puni i Buni?
Znajdziemy. Musimy dalej szukać. Hmm.
Już wiem! Pan Filip jak ma króliczki. Może będzie wiedział, co zrobić.
O, doskonały pomysł, Tymku. Proszę bardzo.
Proszę wejść. Dziękujemy za pomoc, proszę pana. Proszę usiąść.
Dziękuję. Powiedzcie mi jeszcze, co się stało, bliźnięta.
Opiekujemy się świnkami morskimi Kai na czas jej wyjazdu, ale one nam zniknęły.
Aha. U.
I nie możemy ich nigdzie znaleźć.
Mm.
Nawet w ich własnym domku, niech pan spojrzy.
Rozumiem. Świnki morskie uciekły. Dobra, lepiej się tym zajmijmy.
Pan Filipiak doskonale wie, co zrobić.
Jeśli szukacie świnek morskich, musicie myśleć jak świnki morskie.
Czemu?
Zaraz wam powiem. Czy wołaliście je krzycząc bardzo głośno?
Tak.
Bardzo głośno.
A, no właśnie, tak się nie robi. Wyobraźcie sobie, jesteście naprawdę malutcy i słyszycie, jak ktoś krzyczy. Co wtedy zrobicie?
Schowamy się?
Dokładnie. I co byście czuli?
Hmm. Strach.
Zgadza się. Wtedy na pewno byście nie wyszli, prawda? Jak myślicie, co sprawiłoby, żebyście wyszli?
Hmm.
Ja wiem, jedzenie!
Dokładnie! Gdzie jest jedzenie świnek morskich? To jest to. Dobrze, Tosiu, weź pudełko. A bardzo ładnie. Kiedy tym potrząśniesz, a one to usłyszą, pomyślą, że czas na jedzenie.
Świetnie, Tosiu.
<laughs> O to chodzi. Tak jest. Zatrzęś ponownie jedzeniem świnek. Bardzo dobrze. I żadnych głośnych dźwięków, Tosiu. Tak jest. Zatrzęś jeszcze raz. A? A? Tymku, żadnych gwałtownych ruchów. Bardzo cichutko i spokojnie. I słuchajcie, słuchajcie. Cii.
Słyszałem jakiś pisk.
Są gdzieś bardzo blisko.
Spójrzcie, to Punia i Bunia. Tutaj są.
To Punia i Bunia. Przez cały czas były w torebce mamusi.
Chodźcie tu, Puniu i Buniu.
Chyba im się tu podoba.
Tak, chyba tak. Proszę bardzo, Tosiu.
Gdybyśmy ich nie znaleźli przez przypadek, wzięłabyś je do sklepu.
Delikatnie, delikatnie. Tak.
Dokładnie.
Dobra robota, bliźnięta.
Ja chyba dalej wolę Bunię.
Jesteście wspaniałymi opiekunami.
Tak, to prawda.
Bunia i Punia to prawdziwe szczęściary.
Dziękujemy za pomoc, proszę pana.
Dziękuję.
A, nie ma za co. Tylko delikatnie.
Sprawdźmy, czy drzwiczki są zamknięte.
Świetnie, dziękuję, Tymku. Te świnki morskie są naprawdę dobre w zabawie w chowanego.
Mamusiu, czy możemy mieć jakieś swoje zwierzątko, jak się przeprowadzimy?
Tak, Tosiu.
I wtedy mamusia powiedziała...
Tak, myślę, że tak.
Tak, myślę, że tak, kochani. Możecie mieć swoje zwierzątko, jak się przeprowadzimy, bo jesteście bardzo troskliwymi opiekunami.
Hurra!
Będziemy mieli zwierzątko! Będziemy mieli zwierzątko! Będziemy mieli zwierzątko! Będziemy mieli zwierzątko! Będziemy mieli...
I pamiętajcie, co mówił pan Filipiak. Żadnych hałasów.
I to powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj uciekły nam Punia i Bunia. Pamiętacie, gdzie się schowały?
Były pod kanapą?
Czy może w torebce mamusi? Odpowiedź kryje się za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to torebka mamusi.
Zobaczcie.
Spójrzcie, to Punia i Bunia. Tutaj są.
To Punia i Bunia. Przez cały czas były w torebce mamusi.
Chodźcie tu, Puniu i Buniu.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
E H X.